Kochani w Chrystusie Panu, w życiu spotykamy różne obietnice. Są obietnice wyborcze, obietnice reklamowe, obietnice wychowawcze względem dzieci, młodzieży, dorosłych. I wszyscy czekamy na spełnienie obietnic. Jesteśmy bardzo rozczarowani, zawiedzeni, a nawet źli, gniewni, gdy ktoś nie dotrzymuje słowa. Dzisiaj w Kościele przeżywana jest niedziela biblijna. Dla wielu Pismo Święte to trudna księga, dlatego odkładają ją na bok, nie czytają. Trudno znaleźć jakąś motywację, żeby czytać Pismo Święte. Ale warto może zobaczyć Biblię pod kątem, że jest to księga obietnic. Bóg obiecuje i spełnia wszystkie swoje obietnice już w sposób całkowity albo częściowo, bo dopiero wszystko spełni się w życiu wiecznym. I znawcy Pisma Świętego obliczyli, że jest w Piśmie Świętym ponad 8000 obietnic Bożych. I gdy dzisiaj słuchamy czytań mszalnych, również dominującym tematem jest Słowo Boże jako obietnice i ich spełnienie. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich usłyszeliśmy, a Bóg w ten sposób spełnił to, co zapowiedział przez usta wszystkich proroków, że Jego Mesjasz będzie cierpiał. A dalej jest jeszcze obietnica dla nas. Pokutujcie więc i nawróćcie się, aby wasze grzechy zostały zgładzone. W drugim czytaniu święty Jan stwierdza i obiecuje: kto zaś zachowuje jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała.
A w Ewangelii Pan Jezus zmartwychwstały ukazuje się apostołom i mówi im, że na nim właśnie wypełniły się wszystkie przepowiednie, czyli wszystkie obietnice Biblii. Mówi tak: musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w pismach. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. I w tej samej Ewangelii jest też taka obietnica dla nas. Uczniowie poznali Jezusa przy łamaniu chleba, czyli przy Eucharystii. I moi drodzy, Biblia, to jeszcze raz powtórzmy, nie tylko księga trudna, ale przede wszystkim to księga obietnic, które się sprawdzają. A jeśli się sprawdzają, to warto słuchać i zrobić takie doświadczenie, tak jak w chemii czy w fizyce. Jeśli słucham nauczyciela, który mi mówi: zrób tak i tak, a wyjdzie ci to i to, to trzeba to sprawdzić, zobaczyć. Człowiek powinien być ciekawy. Natomiast my słuchamy, ale nie staramy się zrobić doświadczenia ze Słowem Bożym. A ono rzeczywiście funkcjonuje i przynosi przepiękne owoce duchowe, które jeszcze bardziej zapalają człowieka do tego, żeby czytać, słuchać, rozważać i żyć Biblią. I chciałbym podać takie może dwa, trzy przykłady, które pokazują, jak to się spełnia, jak obietnice Boże się realizują. Chociażby na przykładzie tych trzech czytań z dzisiejszej liturgii. Słyszeliśmy właśnie o tej obietnicy: pokutujcie i nawróćcie się, aby wasze grzechy zostały zgładzone. Gosia przez 30 lat leżała w łóżku na nieuleczalną chorobę. Nie mogła się podnieść, leżała jak kłoda. 30 lat. Ciężko było jej na początku zaakceptować swoją chorobę, ale gdy zaakceptowała całym sercem, to świadomie też starała się ofiarować swoje cierpienia i wszystkie modlitwy za nawrócenie grzeszników. I gdy była spowiedź przed świętami, zawsze ją prosiłem o wzmożoną modlitwę i ofiarę cierpienia.
Jaka wielka była radość moja, księży, gdy zawsze na każdej spowiedzi były osoby, które po kilku, kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu latach się spowiadały. To jest owoc tej obietnicy. Pokutujcie. Ona pokutowała za innych, abyście zostali oczyszczeni z grzechu. Drugie wydarzenie, druga obietnica. Święty Jan mówi, kto zaś zachowuje jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Wydajemy w naszej parafii taki biuletyn Idziemy Razem, gdzie każdej niedzieli zawsze jest takie właśnie doświadczenie, które ktoś zrobił z Ewangelią. I jedno przeczytam, które odnosi się do realizacji tego właśnie słowa, tej obietnicy. Po drugiej stronie ulicy czeka pewna staruszka. Chciałaby przejść, ale żaden samochód jej nie puszcza. Kiedy jeden się zatrzymuje, ona mówi do mnie, pokazując w jego stronę: prawda, że jest tyle dobra na tym świecie? Nie mam słów. W autobusie dziękuję jej za lekcję, jakiej mi udzieliła. W przeciwieństwie do mnie ona zauważyła jedynie tego, kto pozwolił jej przejść. I dodaje: codziennie odwiedzam mojego syna. Zmarł młodo z powodu narkotyków i alkoholu. Kiedy stoję przy jego grobie, widzę go bezbronnym, słabym i słyszę jego głos, który mi mówi: mamo, broń mnie. Jedyną rzeczą, jaką mogę teraz dla niego zrobić, to jest kochać. Widzieć tylko to, co buduje życie, a nie to, co je niszczy. To jest moja siła. Kto zaś zachowuje jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. To jest realizacja tych słów świętego Jana. I trzecia obietnica dotycząca poznania Jezusa po łamaniu chleba, czyli po Eucharystii. Jezus obiecuje, że będzie obecny w Eucharystii. To jest ciało moje, to jest krew moja. To czyńcie na moją pamiątkę. Możemy poznać Jezusa po łamaniu chleba, po Eucharystii. Opowiadał pewien zakonnik, że był na 25-leciu kapłaństwa pewnego księdza w Szwajcarii. Siedział przy rodzicach i w dialogu oni opowiadają, jak to się stało, że ten chłopiec, ich dziecko, został księdzem i teraz cieszą się jubileuszem. Otóż Mieli kilkoro dzieci, w tym Andrzejka. Andrzejek, dziecko niespełna 5-letnie, chodził z nimi do kościoła i stał przy Komunii Świętej, patrzył, jak oni przystępują do komunii i w pewnym momencie zaczął za każdym razem wołać do proboszcza: daj mi Jezusa. Rodzice go uspokajali, mówili: później dostaniesz Pana Jezusa. Przyjechał po niedługim czasie biskup na bierzmowanie. I znowu ten niespełna już 6-letni chłopiec podszedł razem z rodzicami do Komunii Świętej i znowu woła: daj mi Jezusa. Biskup się zaciekawił, co to za dziecko, co to za rodzice. Poprosił po mszy świętej i zaczyna rozmawiać z tym Andrzejkiem. Ile masz lat? Czy chciałbyś przyjąć Pana Jezusa? Oczywiście, bardzo chcę, odpowiedział Andrzejek. Ale biskup zapytał go w sposób następujący. A będziesz grymasił przy jedzeniu? Nie, nie będę. A będziesz grzeczny? Tak, będę grzeczny. A będziesz posłuszny rodzicom? Tak, będę posłuszny. I wtedy biskup mówi tak: jeśli taki będziesz, to za 3 lata otrzymasz Pana Jezusa. A wtedy ten rezolutny chłopiec mówi tak: ksiądz biskup jest taki duży i myśli, że bez pomocy Pana Jezusa można być tak dobrym. Biskup był zdumiony, że takie małe dziecko tak potrafi mówić o Jezusie, o Eucharystii. Wieczorem posłał proboszcza do domu tych rodziców i dzieci, poprosił ich na probostwo i mówi tak: za chwilę pójdziemy do kościoła, ja odprawię mszę świętą i udzielę wczesnej komunii świętej Andrzejkowi. Poznali Jezusa po łamaniu chleba. To jest spełnienie obietnicy. Już takie małe dzieci mogą w swoim sercu czuć i mieć głęboką wiarę, że Jezus został z nami.
Moi drodzy, Biblia to nie tylko jakaś trudna księga. To naprawdę wspaniała księga, gdzie Bóg, nasz Ojciec, bardzo nas kocha i realizuje wszystkie obietnice, wszystkie zamierzenia. Trzeba jednak przyjąć, że Bóg jest prawdomówny. Nie tylko przyjąć, że On mówi prawdę, ale że On jest prawdomówny. A jeżeli tak, to trzeba stosować te Jego słowa, zobaczyć, czy one się sprawdzają, tak jak doświadczenie w fizyce czy chemii. Zobaczyć, czy to działa. Jak zadziała, to gwarantuję, że będzie człowiek jeszcze bardziej chciał poznawać Biblię, jeszcze bardziej nią żyć i będzie coraz bardziej szczęśliwy. Tego wszystkim i sobie życzę. Amen.